Ała!
Co jest?
A coś mnie gryzie.
A jaki temat?
Drogi panie Mateuszu, co pan myślisz o byciu starym? I nie jest to wycieczka osobista.
Redaktorze Kowalski, pan mnie pytasz o poczucie starości, to ja panu opowiem na dwa sposoby. Ale zacznijmy od tego podstawowego. Jasne, że człowiek zaczyna czuć się starszy, im starszy jest. I to poczucie przychodzi na rozmaite sposoby, bo z jednej strony to jest zadyszka, kiedy wchodzi po schodach. Zdarza się. Z drugiej strony są to te siwe włosy, które molestują człowieka przez lustro. Zdarza się. Z trzeciej strony są to takie rzeczy jak brak skupienia, trochę większe trudności z uczeniem się, zapamiętywaniem informacji, przetwarzaniem ich. Zdarza się nagminnie. Z czwartej strony to jest zmiana trybu życia, który nagle przychodzi i masz takie poczucie, no mógłbym w sumie zasiedzieć noc, ale jakie to będzie miało konsekwencje później? I jakie to będzie miało konsekwencje następnego dnia? I jeszcze ta myśl, ale po co ja mam zarywać tę noc? Przecież mogę równie dobrze pójść wcześniej spać i wstać wcześniej i zrobić to, co jest do zrobienia. Druga sprawa, jeśli chodzi o poczucie starości, to jest też to, że nagle rzeczy przestają mieć znaczenie. I nie wiem, czy starość nie pokrywa mi się tutaj też z dojrzałością, jakąś jej odmianą. To, że jeśli miałem się kiedyś uczyć, ponieważ nie miałem informacji, to teraz jest zastępowane tym, że mam część informacji, że wiem, jak część rzeczy zrobić i tylko muszę dobierać to, czego mi brakuje. Więc to, czego nie mam w sile, to, czego nie mam w bystrości związanej z witalnością ciała i umysłu, teraz już nadrabiane jest to, przez co... Teraz już nadrabiane jest przez to, co zbierałem, zbierałem, zbierałem przez lata. I to jest ten pozytywny aspekt poczucia starości. Drugie, trzecie, czwarte, nie wiem już które poczucie starości, to jest to, że przestajesz się dogadywać z pokoleniami pod tobą. Bo zawsze było tak raczej, że ci, którzy byli dawniej, ci starsi, to byli ci, których nie rozumiesz. A teraz tych, którzy nie rozumiesz, to są ci starsi, ci nad tobą wiekowo i ci młodsi, bo oni zaczynają żyć w innym świecie totalnie, w innym języku, w innych okolicznościach przyrody i elektroniki. I nagle wiesz, że jesteś stary, bo technologia ci uciekła. Nie jest to złe, jest to naturalne, ale na pewno objawia to, objawia to poczucie starości. I dalej o tym doświadczeniu nałożonym na różnicę pokoleń. Kiedy patrzysz na tych młodych, to nagle masz poczucie, że wiesz, jak oni naiwnie myślą. I to jest naturalne, bo ty to przeżyłeś, masz swoje zasady, ja mam swoje zasady. To jest to, że wiesz, jak niektóre rzeczy powinny wyglądać. Zaczynasz kostnieć z jednej strony, a z drugiej strony wyznaczasz sobie pewien moralny standard. Standard to chyba dobre słowo, według którego chcesz żyć. Fajnie, żeby on był elastyczny w stosunku do innych, ale dość wymagający w stosunku do siebie samego. Myślę też, że to przychodzi z wiekiem. I tutaj troszkę zostawiam dwie historie z tym związane.
Pierwsza będzie to historia o tym, jak Abraham Lincoln miał przyjąć jednego ze swoich doradców i dostał gościa, który miał doskonałe wyniki, miał taką C V-kę, że po prostu każdy by go zawsze przyjął. I Abraham Lincoln go odrzucił. No więc jego inni doradcy pytają, dlaczego ty odrzuciłeś tego gościa? Widziałeś jego osiągnięcia? Czy ty widziałeś jego doświadczenie? Czy ty widziałeś, co on robił w życiu człowieku, panie prezydencie? Pan to widział, to pan? Na to Abraham Lincoln mówi, no widziałem. No i widziałem też jego twarz. Tu jest napisane, że on ma czterdzieści lat. No, jak się ma czterdzieści lat, to już się jest odpowiedzialnym za rysy swojej twarzy. I myślę, że to jest wyznacznik tego poczucia starości, że patrzysz w lustro i jesteś odpowiedzialny za to, jak twoja twarz wygląda, bo już się zdążyłeś na to napracować. To jedna rzecz. A druga i taka ostatnia w tej mojej krótkiej, ale przydługawej wypowiedzi, to będzie historia, która wydarzyła mi się dokładnie dziesięć lat temu. Bo było to tak, siedzieliśmy sobie z kumplem w... Było to tak, siedzieliśmy sobie z kumplem w knajpie, no i tam rozmawialiśmy o różnych rzeczach. I on powiedział, że nagle, że no my już mamy trzydziestkę, to, to już warto by coś z tym życiem naszym zrobić. I mnie to zbulwersowało z dwóch powodów. Po pierwsze, bo nie wiedziałem, co ze swoim życiem jeszcze wtedy robić. A po drugie, my mieliśmy wtedy dwadzieścia siedem lat. To już jest po studiach, to już wiadomo, troszkę się przeżyło, ale z drugiej strony tym stwierdzeniem, my już mamy trzydziestkę, tam prawie trzydziestkę, nagle gość jednym ruchem skasował trzy lata naszego życia. I mnie to straszliwie wtedy uderzyło i wtedy sobie postanowiłem, że w te trzy lata można tyle zrobić, żeby móc powiedzieć, no dobra, teraz to ja mam trzydziestkę dopiero. I czy się udało, czy nie, no to już nie mnie decydować. Natomiast zabawna rzecz jest taka, że tak jak mówiłem, po pierwsze, gość był pięć dni młodszy ode mnie, a po drugie, teraz jest dziesięć lat później. Ja znowu mam kolejną czterdziestkę, tym razem za trzy lata, już trochę mniej. I mnie włączyło się to samo, co tamtemu gościowi. I sobie pomyślałem, Jezu, muszę na to uważać właśnie, żeby znowu nie stracić tych lat, nie odebrać ich sobie, bo dobijam w górę. Ale to, że to zrobiłem, to właśnie może jest objaw mojego poczucia starości, poczucia tego, że o, to już walczę z tym, ale czasami dopada. No i tyle, tak naprawdę. Mam nadzieję, że coś sensownego tutaj padło. Ty powiedz mi, dlaczego mi wrzuciłeś ten temat, bo jednak, redaktorze Kowalski, jesteś tym starszym z naszej dwójki, więc e, chciałbym dowiedzieć się od osoby bardziej doświadczonej przez wiek, siwszej niż ja, siwiejszej, bardziej siwej, z dłuższą brodą, jak to jest z tym poczuciem starości. No a na podsumowanie pewnie przyjdzie czas.
Chyba muszę nadać kontekstu mojemu pytaniu, bo to pytanie raczej wywodzi się z tego, że kojarzysz pewnie film, może nawet nasi słuchacze kojarzą film Naga broń, nie, wróć, e, Zabójcza broń. Tam było sobie jako główni bohaterowie dwóch policjantów, którzy no, mieli różne perypetie. Panowie byli w wieku może nie starczym, ale już takim w kwiecie wieku, nazwijmy to roboczo. Ładnie mi się to ostatnio klei z tym, jak ja się czuję. Jeden z nich o bardzo charakterystycznym, mocno zapigmentowanym kolorze skóry, niejaki Roger Murdoch, miał takie sztampowe powiedzonko. Znaczy ono może nie sztampowe, ale bardzo często padało w, w trakcie każdego z serii filmów. Jestem za stary na to. I kluczowe dla mnie jest to, w których momentach to padało. Bo z jednej strony, okej, on jakby podkreśla, że jest za stary, tylko on to podkreśla w momencie, kiedy już coś zrobił i stwierdził, że na to jest za stary. Czyli go to nie blokowało. Co prawda nie było tam żadnych kwestii społecznych i tak dalej, no ale fizycznie było to dla niego bardzo dużym wydatkiem, e, czy tam raczej bardzo dużym obciążeniem. I na fali tego on potem stwierdza, że jest za stary. Po czym w następnej części robi dokładnie to samo. Albo i troszkę więcej. No, jakby od tego się wzięło moje pytanie. Z tego, co ty powiedziałeś, to trochę wygląda tak, jakby mm, ludzie starsi byli jakoś wybitnie doświadczeni przez życie. Ja wiem, że tak nie jest, że trochę tutaj hiperbolizuję, bo też nie tobie o to chodziło. <clears throat> Ale mam takie poczucie, że stwierdzenie, że ktoś jest stary, to jest taka tarcza. Taka tarcza, że czegoś nie mogę robić, czegoś nie wypada mi robić, ale niewiele ma to związanego z, z, z chceniem robienia czegokolwiek. Czy jakiejś konkretnej rzeczy w zasadzie. Wiek to jest PESEL, dla mnie przynajmniej, yy, patrząc oczywiście na siebie. Yy, I, i, I ten PESEL nie do końca ma w sumie jakiekolwiek znaczenie, no może poza momentem, w sumie dwoma momentami w życiu. Jeden, kiedy uzyskujesz prawa wyborcze i drugie, kiedy uzyskujesz prawa emerytalne. Z tym, że o ile to pierwsze jest bardziej prawdopodobne, tak to drugie w tym kraju jest coraz mniej prawdopodobne. I to jest w zasadzie tyle, co, co z PESEL-u wynika.
Ja osobiście nie jestem też fanem obchodzenia jakoś hucznie okrągłych urodzin, bo co to zmienia? Trzeba się będzie skonfrontować w, takie, w taki dzień z tym, że jednak ten PESEL postępuje i może już lepiej czegoś nie. A to, co powiedziałeś, że może nie wypada, może, może lepiej się położyć wcześniej, rano wcześniej wstać i, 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 i na fali tego rano zrobić więcej, to wydaje mi się, że tutaj też przesadziłeś troszeczkę. W sensie, czy aby na pewno, jeżeli ktoś jest sową przez całe życie, to on się nie położy wcześniej, bo po prostu nie zaśnie. To chyba za mocno stereotypami poleciałeś, bo ty też wolisz siedzieć po nocach i nie wydaje mi się, że za jakieś piętnaście dwadzieścia lat nagle radykalnie się to zmieni. Znaczy zmieni się oczywiście. Będziesz siedział po nocach i będziesz wcześniej wstawał. Ale to tak z mojej perspektywy. Tak mi się widzi, że to, co ty podpiąłeś pod starość, to ja podpinam bardziej pod doświadczenie, zdrowy rozsądek. Bo ponoć tak to już jest, że z wiekiem spada nam zapotrzebowanie na adrenalinę, a bardziej nam rośnie zapotrzebowanie na święty spokój. Z tym, że ta adrenalina jest kojarzona z młodością i tutaj jest taki zgrzyt mały, bo człowiek starszy, nie mówię, że stary, ale starszy już nie do końca ma prawo do takich szaleństw. No chyba że go dopadnie kryzys wieku średniego, ale to w sumie nie są szaleństwa, tylko kupuje motor. I szuka kochanki. Przynajmniej tak się mówi. A co ty myślisz po takim naświetleniu sprawy przeze mnie o tej kwestii teraz? Oddaję głos do y, nie wiadomo gdzie.
Już widzę, że zmieni się sposób naszego podcastowania, bo właśnie otwieram sobie notatnik po przesłuchaniu tego, co mi mówiłeś i chciałbym zacząć od tego, że w zasadzie nie. Ja uważam, że doświadczenie i starość idą w sobie w parze, ale tylko pod warunkiem, że oczywiście jesteśmy skorzy się uczyć. Bo jeśli człowiek nie chce się uczyć, no to cóż, debil pozostanie debilem. I tak jest chyba zawsze. No ale tutaj jeszcze zrobiłeś kilka takich uwag, o których chciałbym trochę pomówić. Po pierwsze, mam wrażenie, że to, że jesteśmy starsi, oczywiście dużo zmienia to, co mówisz, tak, jestem sową, ale czuję, że ta moja sowiość jest już coraz bardziej wymuszona. Czuję to, że właśnie wolę wstać rano po to, żeby chwileczkę posiedzieć, albo nawet jak wstaję rano, to jestem o wiele bardziej produktywny niż jestem, kiedy zarywam kolejne noce.
Bo to się na mnie odbija, albo po, po prostu nie jestem w stanie tak szybko się zregenerować też, żeby ruszyć do działania, kiedy zarwę noc. Kiedyś po prostu goiło się to na mnie jak na psie, jak to się mówi. Teraz po prostu odreagowuję te, te niedospanie się, ślimaczy, w ogóle nie chcę się goić, wdaje się w to gangrena i moja żona nie jest w stanie ze mną wytrzymać, jak się nie wyśpię. No, to jedna rzecz. Druga rzecz to, o co mówiłeś o tym, że nie wypada. Ja nie wiem, czy to jest taka rzecz, która gdzieś padła w tym, co mówię. Bardziej chodziło mi o pewien standard, bo nie wiem, czy do tego nawiązywałeś. To, że jeśli ja coś uznaję za to, że nie warto tego robić, to uznaję, że nie warto tego robić, dlatego że już coś zdążyłem przepracować, że już mam za sobą pewne doświadczenia i może to nie wypada, zamieńmy na to, że to się nie opłaca i nie opłaca się z różnych względów, ze względów moralnych, ze względów relacyjnych, ze względów finansowych, wizerunkowych, cokolwiek. Bo jest to już za mną, bo w młodości robi się głupoty. Ze względu na to chociażby, że mamy o wiele więcej testosteronu, że jesteśmy, mamy większą podatność na ryzykowanie, tak jak to powiedziałeś, a później wiemy, że po prostu ryzyko właśnie się nie opłaca. Że to ryzyko, które moglibyśmy podjąć, jest nieadekwatne do ewentualnych zysków. Dlatego mam wrażenie, że później z wiekiem człowiek staje się coraz bardziej zachowawczy. Ale mam też jedno wrażenie i trochę żyję względem tego przekonania, podług tego przekonania, że największa przygoda zawsze jest przed nami. I tutaj to nie jest ta Piotrusiowa największa przygoda, czyli śmierć, ale to, że jeśli ustawimy sobie tak system wartości, że przed nami jest największa przygoda, to nie będziemy tymi zdziadziałymi ramolami, którzy przychodzą na pół litra piwa do baru i opowiadają, jakimi to kozakami byli w młodości, tylko będziemy otwarci na to, nie żeby kupić motor czy znaleźć kochankę, ale żeby otworzyć się po prostu na przygodę. Czy to będzie wyjazd gdzieś tam, czy to będzie podjęcie nowej, niesamowitej pracy, czy to będzie zawiązanie nowej przyjaźni, rozpoczęcie czegoś, czego normalnie byśmy nie rozpoczęli, gdybyśmy nie mieli takiego nastawienia. I to jest niezależne od wieku. Zresztą, właśnie jeśli jesteś coraz starszy i dalej myślisz, że największa przygoda jest przed tobą, no to zachowujesz pewną świeżość. Co do tego I'm too old for that shit, mam wrażenie troszkę, że chodzi o... o Mam wrażenie troszkę, że można tak mówić, kiedy się coś zrobiło i można tak mówić, kiedy się czegoś nie zrobiło, ale i tak chce się to zrobić. Bo tak, są takie rzeczy, na które jesteśmy za starzy tylko z tego względu, że na przykład już wiemy, że powinni to robić młodsi. A co mam na, na myśli mówiąc powinni? Bo jednak idziemy do przodu, czy to w karierze, czy to w naszym, jakby to powiedzieć też, podejściu na przykład, że pewne rzeczy już zrobiliśmy i już więcej ich nie powinniśmy robić. Jeśli je będziemy robić, to może się okazać, że właśnie I'm too old for this shit. Ja mogę ze swojego przykładu. Ja w przyszłym roku chcę już zrezygnować z robienia rzeczy w przedszkolach, bo już robiłem ich tyle, że właśnie jestem na to za stary. Czy mógłbym? Mógłbym. Czy byłbym w tym dobry? Prawdopodobnie tak. Ale z drugiej strony, no właśnie, I'm too old for this shit. Więc nie używam tego jako tarczy, używam tylko tego jako pewnego filtra do tego, żeby przepuszczać pewne rzeczy dalej. Bo jeśli przestanę to robić, to może się zwolni miejsce na inne rzeczy, które ja, jako ja, już jestem do nich przygotowany, do których ja jestem przygotowany i które dadzą mi o wiele więcej życiowo. Bo jeśli robisz cały czas to samo, to znaczy, że stoisz w miejscu tak naprawdę. Dobra. I jeszcze jedna rzecz, o której tutaj wspominałeś, czyli cezury życiowe, yy, którymi są nasze peselowe wyznaczniki, na przykład urodziny. I ja też mam podejście, że nie lubię celebrować, natomiast takie rocznice albo na, na przykład dekadnice, czyli jak masz trzydziestkę, jak masz czterdziestkę, wcześniej jak miałeś osiemnastkę, czyli tak jakby nasza dojrzałość, kiedy przychodziła, kiedy dostajemy prawa. To są takie momenty, w których można się trochę ze sobą rozliczyć. I właśnie po to, albo inaczej, dlatego warto się na nich troszkę skupić. Czy to przez celebrowanie, czy to przez taki moment namysłu. I wtedy to poczucie starości może do nas dojść. Do mnie dochodzi na przykład w ten sposób, że myślę, że chciałem osiągnąć więcej, ale nie zdążyłem, ale w jakiś sposób mi nie wyszło. I później mam do siebie lekki wyrzut. No ale to są różne takie rzeczy, które gdzieś tam mi chodzą po głowie. Jeszcze sobie zapisałem o tym, żeby nie traktować tej starości jako tarczy, która chroni nas przed życiem. I nie pamiętam, o co chodziło, ale to chyba ładnie powiedzieć, że jeśli będziemy traktować starość, poczucie starości jako coś, co jest naszą wymówką, no to trochę robimy sobie tym pod górkę, bo przez to my tracimy to życie. A jeśli jesteśmy starsi, to z automatu okazuje się, że zostaje nam go mniej niż kiedy byliśmy młodsi, więc powinniśmy chyba troszkę bardziej z niego korzystać. I przez korzystanie nie mam tutaj na myśli, że właśnie robienie tych wszystkich ryzykownych rzeczy, bo myślę, że na to jest jednak czas młodości, ale na smakowanie, bo to jest coś, czego no możemy nauczyć się dopiero z wiekiem. Taki mój komentarz. I mój Sławku drogi, jedziesz.
Czyli tak, jak dobrze rozumiem, to mm, pojęcie starości w sumie chyba trochę pejoratywne, zgodnie z tym, co powiedziałeś, można by zastąpić takimi bardziej pozytywnymi aspektami, jak dojrzałość, odpowiedzialność i świadomość konsekwencji. I to mi nasuwa pewną anegdotkę z moich czasów, kiedy pracowałem sobie w banku. A w zasadzie w instytucji finansowej, co jest mniej istotne. Istotne jest to, że miałem telefon od klienta, a w zasadzie przyszłego klienta, który dopytywał o jakieś tam aspekty, ja nie znałem odpowiedzi, więc zostawiłem sobie jego numer i powiedziałem, że oddzwonię, jak tylko się dowiem. Zacząłem obdzwaniać osoby, które wiedziały, przygotowałem odpowiedź, dzwonię do pana, wytłumaczyłem, że tak jak on myślał, że to jest, to jednak tak nie jest, przynajmniej nie w naszej instytucji. Na co pan zaskoczył mnie stwierdzeniem, że mi bardzo dziękuje. A czemu mi bardzo dziękuję? Bo y, dzięki temu, co mu powiedziałem, poczuł się młody. No, zbaraniałem, bo dość nietypowe podejście, więc dopytałem, ale dlaczego? Odpowiedź brzmiała, bo wydawało mi się, że w życiu już wszystko widziałem, słyszałem i doświadczyłem. I jeszcze raz panu serdecznie dziękuję. No byłem trochę w szoku. To tak a propos tych wszystkich aspektów, które wspomniałem przed chwilą. <clears throat> Dojrzałości, odpowiedzialności i świadomości konsekwencji. To chyba jest taki opisowy sposób przedstawienia starości, tego czym powinna być, przynajmniej według przekazów tych takich bardziej kulturowo nacechowanych. No bo w końcu Rada Starszych to rada tych mądrzejszych, bardziej doświadczonych i ogarniających życie. Pomijam fakt, że prawdopodobnie ja bym się już nie mieścił w Radzie Starszych w jakimś plemieniu sprzed parunastu wieków, bo by mnie najzwyczajniej w świecie już nie było na tym padole. No cóż, plusy wydłużonej średniej życia w dzisiejszym świecie. A co do celebrowania urodzin, to ja jestem na duże nie, bo to pozostawia przynajmniej we mnie osobiście taką myśl, że czegoś nie zrobiłem, coś mogłem zrobić inaczej i to są rzeczy, na które nie mam najmniejszego wpływu. Więc to wywołuje we mnie tylko, tak jak powiedziałem, negatywne emocje, które niczego nie rozwijają, które mnie nie motywują do wzmożonego działania w jakiejś kwestii z prostej przyczyny. Ja bardzo często nie mam czasu na rzeczy, które chciałbym robić, bo trochę na własne życzenie jestem przywiązany do lokalu. I wyrzucanie sobie, że czegoś nie zrobiłem, mogłem coś zrobić inaczej, To nie ma najmniejszego sensu. Teraz się trochę tłumaczę, jestem tego świadomy, ale klucz do sukcesu to mieć dobrą wymówkę. Rozliczanie się z przeszłością może mieć sens w momencie, kiedy robisz to z kimś, kto w razie czego ci troszkę to stonuje, pokaże ci trochę inną perspektywę, bo siedzenie tylko i wyłącznie we własnej głowie może doprowadzić do dziwnych przemyśleń i może doprowadzić do naprawdę dziwnych wniosków, które mogą być nie do końca zdrowe dla nas. Bo powiedzmy, że sobie w dzień po czterdziestych urodzinach, po imprezie, po, po wspominaniu yy, uświadomię, że zmarnowałem kawałek życia. I co? I trzeba coś z tym zrobić. I wpadam na genialny pomysł, że radykalnie chcę zmienić swoje życie. Nie. Radykalne zmiany, he he, teraz wychodzi moja starość, to nie jest nic dobrego. Radykalne zmiany kończą się często radykalnymi porażkami. Może trochę wychodzi ze mnie strach, ale mm, to nie ma sensu. Jakby osiągnąłem pewne rzeczy w życiu i może podsumowanie życia to jeszcze rozumiem, ale takie, tak jak ty to powiedziałeś, rozliczenia, mm, jakoś źle mi się to kojarzy. Bo wiesz, komunistów rozliczali. Tam też było kupę kłamstw, kupę naciągnięć, nadużyć i, i zatajania faktów. Ja chyba tak nie chcę. Ale podsumowując trochę, mam nadzieję, że też się do tego odniesiesz. Mm, poczucie bycia starym wydaje mi się, że jest głównie w naszej głowie. To znaczy, fakt, organizm się starzeje i niektórych rzeczy nie przeskoczymy. Może nawet lepiej nie ryzykować z próbą przeskoczenia niektórych rzeczy, ale z czasem, i tutaj to, na co ty zwróciłaś uwagę, jesteśmy w stanie troszeczkę bardziej smakować to życie. Potrafimy na nie popatrzeć z większej perspektywy, z dalszej perspektywy w zasadzie i doceniać te mniejsze rzeczy, bo one mają troszeczkę więcej smaku, bo mają ciekawsze kolory i nie muszą lecieć szybko i uderzać nas za każdym razem prosto w twarz i to tak z pół obrotu wręcz.
Mój drogi, to ja już też będę zmierzał w stronę podsumowania, ale muszę wypunktować ci pewną rzecz, bo z tego co rozumiem, to nie podsumowujesz rzeczy dlatego, że te rzeczy mogą się okazać dla ciebie niewygodne. No i przez to później nic z nimi nie będziesz robił. Ale przy takim podejściu to znaczy, że będziesz robił te niewygodne rzeczy przez następny rok i następny i następny i one ci będą narastać. I ja nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. A z drugiej strony zwróć uwagę, że powiedziałeś, że od razu chcesz radykalnych zmian.
A ja nic takiego nie powiedziałem. Ja powiedziałem tylko, że robię rachunek sumienia po to, żeby za chwilę można było wejść w nowy etap życia, na przykład rok po urodzinach, odrobinę lepiej. I tutaj mam na myśli przede wszystkim drobną, delikatną korektę kursu. Nie rewolucja, ale raczej zmiana choćby o pół procenta, żeby zmierzać w tym kierunku, który nam się zamarzył. I nieważne, czy jesteśmy uwiązani lokalem, czy cały czas jesteśmy w trasie, te pół procenta zawsze może sprawić, że ta jakość życia, te niuanse będą smaczniejsze, a my będziemy o te pół procenta bardziej szczęśliwi. To tak a propos celebracji. Choć szczerze mówiąc, myślę, że to jest materiał na zupełnie nowe głosówki albo na rozmowę przy mikrofonie w studiu. A tymczasem, podsumowując, myślę, że starość i tak nas czeka. Właściwie nie myślę, jestem pewien. I warto byłoby, żeby w ten termin starość pakować nie tylko zniedołężnienie, ale to wszystko, o czym mówiliśmy, bo wtedy starość nabierze szlachetności. I chyba tego nam i wam, drodzy słuchacze, życzę. No i cóż, wiele herbat zostało wypitych podczas nagrywania tego odcinka, a ja zrobiłem wiele kilometrów. I niezależnie od tego, ile kilometrów zostało przejechanych i ile herbat zostało wypitych, mówili dla Państwa
Sławek Statystyczny Kowalski.
i Mateusz Gadający Świstak. I na koniec, jeśli was coś gryzie w temacie starości, poczucia starości, napiszcie w komentarzu albo po prostu napiszcie do nas na maila, którego znajdziecie w komentarzu. Do następnego!